Pierwsza bitwa nad Marną. W kilku słowach. Bitwa, która z prostej, szybkiej wojny dla Niemiec zrobiła kilkuletni konflikt bardzo krwawy. Ponieważ to właśnie ta bitwa zatrzymała niemiecki atak i z tak zwanej wojny błyskawicznej, szybkiego pokonania Francji nic nie wyszło. Bitwa była wynikiem planu tak zwanego planu Schlieffena, który zakładał szybkie zwycięstwo nad Francją. Chciano bardzo szybko zdobyć Paryż, wygrać na jednym froncie, ponieważ Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę, że gdy szybko nie wygrają, to będzie to początek wojny na innych frontach, że te inne kraje, które będą, państwa, które będą z nimi walczyły, zdążą się zmobilizować i otworzą nowe fronty. Ale to nie wyszło. Na szczęście. Bitwa trwała od 5 do 9 września 1914 roku. I tu warto na początku już wspomnieć, że znaczną rolę odegrali paryscy taksówkarze, którzy umożliwili szybkie przemieszczanie się sił brytyjsko-francuskich. To po prostu pokazało, że te nowe środki transportu i taka zwiększona mobilność może w duży sposób wpłynąć na zwycięstwo. Szkoda, że później o tym zapomniano i przeszło się do walk pozycyjnych. Po stronie Ententy, czyli Francji, Wielkiej Brytanii i tych państw sprzymierzonych, stanęło 1 937 000 żołnierzy, zgrupowanych w ponad 80 dywizjach, czyli prawie 2 miliony żołnierzy. Naprzeciwko nich stanął 1 176 000 żołnierzy Cesarstwa Niemieckiego, zgrupowanych w 62 dywizjach. Początek walk to 5 września, kiedy to rozpoczęły się walki na odcinku, gdzie znajdowała się Szósta Armia Francuska. Już kolejnego dnia siły brytyjsko-francuskie ruszyły do kontrnatarcia. Chciano po prostu wykorzystać ostatnie możliwości, żeby zatrzymać siły niemieckie. Ten atak był na tyle skuteczny, że siły niemieckie musiały przerzucać swoje siły z nad Marny w rejon rzeki Ourka. Ourk, nie znam francuskiego, nie będę krzywdził nazwy tej rzeki. I to właśnie nad tą rzeką przerzucono siły, żeby powstrzymać postępy wojsk francuskich. Ale to spowodowało, że w siłach niemieckich powstała przerwa, luka o szerokości 35-40 km, która to szansa, tak to śmiało można powiedzieć, ta luka taką była szansą, została bardzo szybko wykorzystana przez siły francusko-brytyjskie. I te siły tam wkroczyły. Dzięki czemu prawe skrzydło armii niemieckiej musiało zostać wycofane, żeby zapobiec okrążeniu całej armii.
I choć w innych miejscach, szczególnie 9 września, siły niemieckie dobrze sobie radziły, to jednak niemieckie armie musiały się wycofać. Proces wycofywania się niemieckich sił został zatwierdzony 10 września przez dowództwo niemieckie. Po prostu wykorzystanie tej wyrwy jako takiego miejsca, gdzie można zaatakować, zostało świetnie wykorzystane i te siły po prostu zaczęły zagrażać niemieckim armiom w ten sposób, że mogłyby zostać nawet okrążone i odcięte. Dlatego niemieckie dowództwo postanowiło wycofać swoje siły, przegrupować je tak, żeby nie odnieść większej porażki. A siły Ententy atakowały aż do 15 września, do momentu, kiedy otrzymały rozkaz, żeby zatrzymać się i dalej nie atakować. Straty były gigantyczne. Po stronie francusko-brytyjskiej było to około 455 tysięcy żołnierzy, prawie pół miliona osób. Niemcy stracili około 372 tysięcy ludzi, czyli ponad 800 tysięcy zabitych żołnierzy w czasie jednej bitwy. Gigantyczne straty. Ale siłom brytyjsko-francuskim udało zatrzymać się niemiecką inwazję. Pamiętajmy, że walki po bitwie trwały dalej, aż doszło do takiego ustabilizowania się frontu, ale był to też początek walk pozycyjnych. Zatrzymanie inwazji niemieckiej zaprzepaściło możliwość takiego szybkiego zwycięstwa i pokonania Francji, zanim Rosja zdoła się zmobilizować i otworzyć drugi front. To była jedyna szansa, z czego oczywiście Niemcy sobie doskonale zdawali sprawę, żeby wygrać szybko wojnę, móc pokonać Francję i przerzucić odpowiednie siły na front wschodni, gdzie uważano, że po prostu wtedy wówczas Rosjanie nie włączą się do walki. Szczęśliwie dla Ententy, no i dla nas, udało się powstrzymać ten niemiecki atak i zatrzymać tą wojnę błyskawiczną, dzięki czemu wojna mogła być prowadzona dalej. Więc należy powiedzieć, że to jedna z najważniejszych bitew w historii. Bitew, które po prostu umożliwiły dalsze walki, dalsze trwanie I wojny światowej. Gdyby ta bitwa została przegrana, wówczas Niemcy zdobyliby Paryż, najprawdopodobniej podbiliby całą Francję bardzo szybko, no i staliby się zwycięzcami. Byliby w stanie poradzić sobie już z Rosją, z innymi państwami i to Niemcy stałyby się potęgą europejską. Ale tak się nie stało. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam zwłaszcza na tą serię dotyczącą bitew, ale też na inne materiały. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.